Tomasz Mackiewicz rok temu postanowił zdobyć szczyt Nanga Parbat zimą, co było jego życiowym celem. Choć spełnił swoje marzenie, zapłacił na to najwyższą cenę, a w rocznicę tego tragicznego zdarzenia na jaw wychodzą o polskim himalaiście nowe fakty. Wdowa przerwała milczenie i zdradziła, jak bardzo źle była traktowana. Tomasz Mackiewicz przez swoją tragiczną śmierć stał się jednym z najsłynniejszych polskim himalaistów, który poświęcił swoje życie, by zdobyć szczyt będący jego życiowym celem, obsesją i spełnieniem marzeń. Rok temu wraz z Elisabeth Revol postanowił wspiąć się na Nanga Parbat, a było to już jego siódme podejście. Choć oficjalnie osiągnęli swój cel, Polak zapłacił za to najwyższą cenę. Od tych tragicznych wydarzeń minął właśnie rok, a na jaw zaczęły wychodzić nowe fakty. Wdowa postanowiła przerwać milczenie i głośno powiedzieć o tym, jak bardzo źle traktował ją Tomasz Mackiewicz. Do tej pory tysiące z nas zupełnie nie zdawało sobie z tego sprawy. Tomasz Mackiewicz traktował swoją ukochaną skandalicznie. Teraz szczegóły z życia rodzinnego postanowiła zdradzić wdowa, Anna Solska-Mackiewicz. Okazuje się, że Tomasz Mackiewicz wielokrotnie odchodził od niej, jej syna oraz ich córki. Co jakiś czas z nimi pomieszkiwał, by znów zostawić ich samych. Chyba nikt nie ma wątpliwości, jak ogromnym obciążeniem emocjonalnym były te rozstania. Obawiał się, że to ja z nim nie wytrzymam. Wolał mnie uprzedzić i odejść samemu. Tomek uważał, że na mnie nie zasługuje, że jest mi z nim zbyt trudno. Bardzo mnie to złościło, doprowadzało do rozpaczy, bo ja ze wszystkich sił przed całym otoczeniem broniłam tej naszej relacji.
A on tego nie zauważał. Mam wrażenie, że dawałam mu cały czas sygnał, że bycie z nim to ogromny dar, a nie kara, mówiła kobieta w rozmowie z Wysokimi Obcasami. Z pewnością tak złe traktowanie sprawiało jej ogromny ból i przynosiło wiele cierpienia. Poświęciła Mackiewiczowi oraz dzieciom całe swoje życie, on natomiast nie potrafił być przykładnym ojcem i mężem, który codziennie obecny jest w życiu rodziny. Tomasz Mackiewicz bezustannie musiał walczyć z krytyką. Zachowanie polskiego himalaisty krytykowane było również przez wielu dziennikarzy, sportowców oraz osoby z branży. Mówiono, że surowy styl, w którym się wspinał oraz to, że w większości finansował wyprawy z własnej kieszeni, było skrajnie nieodpowiedzialne. Padały zarzuty, że swoim zachowaniem ryzykował zdrowie, życie i niepotrzebnie stresował swoją rodzinę. Spełnienie marzeń było jednak dla niego najważniejsze i przyszło mu za nie zapłacić najwyższą z możliwych cen.